W kolejnym zadaniu znamy średnią arytmetyczną, bo wiemy, że średnia arytmetyczna zarówno takiego zestawu danych, jak i takiego wynosi cztery i pięć dziesiątych. A my chcemy wiedzieć, jaka tutaj liczba ukrywa się w miejscu x. Czyli tak, skoro mamy podaną średnią arytmetyczną, to na pewno ze wzoru na średnią arytmetyczną musimy skorzystać. To mamy ten wzór, czyli w to miejsce podstawiamy cztery i pięć dziesiątych, bo tyle wynosi nasza średnia. No i teraz tak, tutaj obliczamy sobie sumę. Możemy dodawać po kolei dwa plus dwa plus trzy plus trzy plus trzy i tak dalej. Ale możecie zauważyć, że liczba dwa powtarza nam się dwukrotnie, czyli możemy zapisać, że mamy dwie dwójki, czyli dwa razy dwa. Trójka nam się tutaj pojawia trzykrotnie, czyli mamy trzy razy trzy. Dodać, mamy jednego x, no i ósemka nam się pojawia dwukrotnie, czyli dwa razy osiem. No i musimy podzielić przez liczbę tych danych, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem liczb. No to teraz tak, zajmiemy się może na początek licznikiem, czyli mamy tak, dwa razy dwa to cztery, trzy razy trzy to dziewięć, plus x plus szesnaście podzielić przez osiem i zredukujmy tutaj wyrazy podobne. cztery plus dziewięć trzynaście, trzynaście plus szesnaście to dwadzieścia dziewięć, plus x podzielić przez osiem. No i teraz pozbądźmy się tej ósemki z mianownika, czyli pomnóżmy obustronnie przez osiem. Czyli cztery i pół razy osiem to będzie trzydzieści sześć, równa się, tutaj ta ósemka nam się skróci, bo oczywiście jeżeli mnożymy, to mnożymy obustronnie przez osiem, czyli i cztery i pięć dziesiątych i to, co mamy po prawej stronie tego równania. Czyli tutaj nam, gdy skrócą się te ósemki, zostanie już tylko dwadzieścia dziewięć plus x. No i żeby wyznaczyć x, musimy dwadzieścia dziewięć przenieść na lewą stronę, oczywiście pamiętając o zmianie znaku, czyli trzydzieści sześć odjąć dwadzieścia siedem to będzie, odjąć dwadzieścia dziewięć to będzie siedem, no i tyle jest równy x. Oczywiście, gdybyście w miejsce tego x podstawili siódemkę i chcieli obliczyć średnią arytmetyczną, o, to sprawdźmy, mamy tak, dwa plus dwa, trzy trójki raz, dwa, trzy, plus tego x, czyli siódemkę, plus osiem plus osiem, wszystkich liczb mamy osiem, czyli podzielimy to sobie przez osiem, to faktycznie zauważcie, że średnia arytmetyczna tego zestawu jest równa cztery i pół, czyli wszystko nam się tutaj zgadza. Tak samo postąpimy w sumie w podpunkcie B, czyli pod y, tą literkę, tak? Czyli pod ten znak podstawimy cztery i pół, bo tyle wynosi pod ten symbol, o, tak powinnam powiedzieć. Podstawimy cztery i pół, bo tyle wynosi średnia arytmetyczna. Mamy tak, zero dodać Jedynka nam się powtarza trzy razy, czyli trzy razy jeden to będzie trzy. Dwójka nam się powtarza dwukrotnie, czyli dwa razy dwa to będzie cztery. Tu mamy dwa x, czyli dwa razy x to dwa x plus trzynaście plus piętnaście i dzielimy przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Uporządkujmy to, co mamy tutaj w liczniku. Czyli tak, zero plus trzy to trzy, siedem, dwadzieścia plus piętnaście, trzydzieści pięć, dodać dwa x, podzielić przez dziesięć. My chcemy wyznaczyć x, czyli musimy się pozbyć wszystkiego, co nam przy tym x przeszkadza, czyli zarówno trzydziestki piątki, jak i liczby dziesięć. Czyli na początek pozbądźmy się mianownika, czyli mnożymy sobie obie strony przez to, co mamy w mianowniku, czyli przez dziesięć. cztery i pięć dziesiątych razy dziesięć to czterdzieści pięć. Tutaj te dziesiątki nam się skrócą i zostanie to, co mamy w liczniku, czyli trzydzieści pięć plus dwa x. trzydzieści pięć przenieśmy na stronę lewą, pamiętając o zmianie znaku, czyli mamy czterdzieści pięć, odjąć trzydzieści pięć równa się dwa x, czyli odejmiemy i otrzymamy dziesięć. A następnie, żeby wyznaczyć x, bo my chcemy wiedzieć, ile wynosi x, a nie dwa x, no to musimy obustronnie podzielić przez dwa. Zatem dziesięć podzielić przez dwa to pięć, dwa x podzielić przez dwa to x, czyli zapiszmy, że x wynosi pięć.